Siemanko, czołem ekipa, z tej strony Damian. Witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj w kolejnym materiale serii Diagnozujesz czy zgadujesz będzie VCDS Output Test, czyli testy wykonawcze, testy aktywacyjne, czyli sprawdzamy sobie, a nie zgadujemy. Output test to najlepsza i najłatwiejsza funkcja w VCDS-ie i jednocześnie najczęściej nadużywana. Ogólnie pokażę Wam mniej więcej, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że będzie widać wszystko. Nagrywam kamerką. Dajcie znać w komentarzach, jak to widzicie wszystko. Czy jest ok. Dobrze, no to wchodzimy w silnik. Widzicie tutaj testy elektryczne wykonawcze 03. Ogólnie nie każdy moduł ma tą opcję i nie wszystko da się testować. Tutaj mamy listę, którą możemy sobie, że tak powiem, rzeczy, które możemy sobie przetestować, sprawdzić. Ogólnie ważne musi być tak, włączony zapłon, silnik nie zawsze pracuje, bo jak widzicie tutaj testy na silniku, więc lepiej, żeby nie pracował, nie dotykamy ruchomych elementów, nic. No ogólnie robimy to z głową. No tutaj macie kilka przykładów. To takie listy, co tutaj się będzie wyświetlało, to jest oczywiście zależne od samochodu. Nie zawsze tutaj będzie wyglądała lista tak. Nieraz będzie tego mniej, nieraz więcej. Wszystko zależy od wyposażenia i tym podobne. Jak możecie zauważyć, tu mamy elektronikę, pompę paliwa, zawór przełączania zasysanego powietrza, jednostka sterująca przepustnicą, zawór recyrkulacji spalin EGR, turbosprężarka napędzana spalinami, pompa płynu chłodzącego, układ chłodzenia powietrza doładowującego, SCR, sterowanie ogrzewania, dozowanie zaworu, zawieszenie silnika, włączona dodatkowo pompa płynu, pompa środka redukującego, pompa wspomagania ogrzewania.
Żeby zrobić taki test, klikamy wartości mierzone. Tutaj również możemy sobie, no zależy co będziemy testować, ale można dodatkowo wartości mierzone sobie wybrać, że tak powiem. Tutaj mamy pompa paliwa, pompa tutaj, pompa paliwa. No i teraz jak tutaj wciśniemy start, no to tutaj będziemy mieli, wartości powinny się zmieniać. Nie, nie zmieniają się, to nie są pompa wstępna, toczenie paliwa w zbiorniku. No nie wszystkie wartości będzie można sprawdzić. Nie wiem, czy to słyszeliście, jak załączała się pompa. Załączę jeszcze raz na chwilę. Może będzie to słychać. O, teraz było słychać. A jak mogliście tutaj zauważyć, pompa wstecznego paliwa w zbiorniku tutaj jakieś 10% zmieniło się na 60%. Tak więc tutaj tak to wygląda. Co to jeszcze można sprawdzić? Sterownik świec 0, turbo. Aha, tutaj mamy to troszkę inaczej, nie mamy rozwijanej listy, tylko klikamy start, następny, no i tutaj będziemy mieli testowanie po kolei. Mamy, testuje nam pompę hydrauliczną, ABS, aktywuj, naciśnij pedał hamulca. No i tutaj robicie po prostu test i możecie sobie sprawdzać w samochodzie, jak to wygląda. Klikacie jakiś test.
Tak. Kody błędów. Dobra. No ogólnie możliwe przykłady takie standardowe no zależne od auta, ale można sprawdzić pompkę paliwa, wentylator chłodnicy, zawór n75, przepustnicę, EGR, jeśli jest dostępny. Za każdym razem jak testujesz, no to rób to z głową i ogólnie pamiętaj, że każdy taki test to jest, że tak powiem, sprawność taka pod obciążeniem. Ogólnie jeżeli element działa, reaguje, wiemy, że żyje, ale czy działa dobrze, to już inna historia, nie? To już trzeba to sprawdzić. Ogólnie możemy tylko taki, że tak powiem, zrobić test. Również można zrobić testy wykonawcze w drzwiach, elektryczne drzwi kierowcy. I tutaj tak samo macie do wyboru. O, tutaj jest lista i tutaj ogrzewanie lusterka, blokowanie, centralne blokowanie. Stop. Jak mogliście usłyszeć, pokażę wam to jeszcze raz. Są drzwi i słuchajcie. Wciskamy start. Stop. No i tak możecie sobie sprawdzić dany element, czy wam pracuje, czy nie. Robimy to zazwyczaj przed używaniem jakiegoś tam miernika i grzebaniu przy tym elemencie, który myślisz, że jest uszkodzony, więc najlepiej zrobić sobie takie testy wykonawcze. Tu tak samo w centralnej elektryce również można zrobić te testy. Jak widzicie tutaj wszystko można, dosłownie wszystko można posprawdzać, zanim zabierzecie się za rozbieranie i mierzenie to wszystko miernikiem, sprawdzanie, to warto poszukać tego w VCDS-ie, no i zrobić testy wykonawcze elektryczne poprzez VCDS-a.
Tak więc to w tym filmiku już wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, cokolwiek, piszcie w komentarzach. Jeżeli możecie, no to podbijcie ten filmik. Jest taka opcja na YouTube. Mi to pomoże, a dla Was to tylko jedno kliknięcie. A ja zabieram się za chwilę za nagranie następnego filmiku Basic Setting Adaptację. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia. Pozdrawiam.